Gość Radia Lublin.
Kwadrans po godzinie 8, Iwona Kosior, witam Państwa serdecznie. A naszym dzisiejszym gościem jest politolog, socjolog, medioznawca, profesor Agnieszka Łukasik-Turecka z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spróbujemy dzisiaj podsumować to, co wydarzyło się na polskiej scenie politycznej w tym tygodniu, ale zaczniemy od najświeższych informacji, najświeższych debat i tego, co jest palące dla polskich polityków teraz. Wieczorem w Sejmie odbyła się debata nad projektem obywatelskim zakazującym zgromadzeń na rzecz praw LGBT, czyli docelowo zakazującym m.in. marszów równości. Złożyła go fundacja kierowana przez Kaję Godek. Joanna Mucha z ugrupowania Polska 2050 wniosła o odrzucenie go w pierwszym czytaniu. Głosowanie odbędzie się dzisiaj, a wczorajsza dyskusja była bardzo obfita w wszelkiego rodzaju poglądy i była to intensywna dyskusja. Ale moje pierwsze pytanie na temat tej dyskusji brzmi tak. Ile pojawienie się takiego tematu w Sejmie mówi nam o obecnej kondycji politycznej?
Mówi nam pani redaktor i szanowni państwo, słuchacze Radia Lublin, mówi nam bardzo dużo. Z jednej strony politycy przyzwyczaili nas już do polaryzacji, do tego, że dzielą polskie społeczeństwo i dzielą z prostego powodu, dlatego że podzielonym społeczeństwem, poszczególnymi elektoratami łatwiej zarządzać, a tutaj przecież oczywiście cały czas z perspektywy każdego polityka chodzi o zarządzanie tym elektoratem, bo w ostateczności chodzi o efekt wyborczy, tak? Politycy zawsze gdzieś z tyłu głowy będą mieć te plany dotyczące najbliższych wyborów. Natomiast myślę, że nie ma co do tego wątpliwości, że bardzo źle to wpływa na kulturę polityczną w naszym kraju. Polacy bardzo niechętnie odnoszą się do sfery polityki, traktują ją jako taki obszar konfliktu, no, w dużej mierze dzięki takim, a nie innym zachowaniom naszych polityków. Ten projekt oczywiście musiał być przedstawiony, bo jest to projekt obywatelski, natomiast w mojej ocenie ta propozycja w ogóle nie powinna stanąć do prac legislacyjnych z dwóch przesłanek. Po pierwsze dlatego, że w państwie demokratycznym każda grupa ma prawo do demonstrowania swoich poglądów, do zamanifestowania swojego stanowiska w danej sprawie. I tutaj bez względu na sympatię czy antypatię do danych grup nie możemy zabraniać takich działań, dlatego że być może my również kiedyś będziemy chcieli zamanifestować swoje stanowisko i wtedy nam też dana władza tego zabroni. Natomiast druga przesłanka jest też niezwykle istotna. Mamy sytuację obecnie bardzo trudną. Z jednej strony mamy czwartą falę pandemii i w tym momencie oczekiwałabym tutaj skupienia się rządzących na tym temacie, na zastanawianiu się, w jaki sposób przekonać nieprzekonanych do przyjęcia jednak pierwszej czy kolejnej dawki szczepionek, zastanawiania się, czy dane obostrzenia powinny wejść, przynajmniej w tych województwach, w których naprawdę mamy problem. My tutaj na Lubelszczyźnie wiemy dokładnie, o czym mówię. Z drugiej strony mamy trudną sytuację międzynarodową. Myślę tutaj o zagrożeniach ze strony Białorusi, zagrożeniach o charakterze wojny hybrydowej. Mamy prężącą muskuły Rosję. Widzieliśmy to chociażby w trakcie ostatnich wspólnych ćwiczeń z Białorusią. Także z mojej perspektywy, perspektywy politologa, jest bardzo wiele wydarzeń czy czynników, które powodują, że ten temat postrzegam jako temat zastępczy w tym momencie.
Jeśli chodzi o kwestię przyszłości tego projektu i tego, czy on trafi do dalszych prac w parlamencie, jak pani ocenia, czy on ma szansę na to, żeby nie być odrzuconym w tym wniosku i w dzisiejszym głosowaniu?
Trudno powiedzieć. Nie wiemy podstawowej kwestii, czy jest to temat rzeczywiście zastępczy na ten moment, aby odwrócić uwagę od innych ważnych tematów, czy rzeczywiście przedstawicielom obecnej władzy zależy na przeforsowaniu tego projektu. Projekt, który nie wychodzi od rządzących, tylko wychodzi jakby z dołu, tak mówiąc kolokwialnie, projekt obywatelski. Nie wiemy, jaka będzie dalsza droga. Być może jest to na ten moment, tak jak mówię, żeby spolaryzować jeszcze mocniej i tak silnie spolaryzowaną scenę polityczną. Jeśli taka jest rzeczywistość, to on przepadnie na kolejnych etapach, gdzieś przepadnie i nie będziemy o nim słyszeć. Jeżeli natomiast rzeczywiście rządzącym będzie zależało na przeforsowaniu tego projektu, no to będzie przechodził poszczególne etapy, a wraz z tymi etapami prawdopodobnie będziemy wracać do tematu, bo temat mocno polaryzuje, jest bardzo radykalny i tutaj no, obie strony będą zapewne wyrażały swoje stanowiska wobec tego projektu.
Ja tylko jeszcze dodam, że my wczoraj podczas dyskusji nad tym projektem Kaja Godek, czyli przedstawicielka organizacji, która skierowała właśnie ten wniosek, oceniła, że ruchowi LGBT nie chodzi o to, aby ratować jakąś mniejszość, która jest prześladowana, tylko żeby formować, urabiać młodzież. Według niej ruch LGBT dąży do tego, by jak najwięcej dzieci w wieku dojrzewania odkrywało u siebie skłonności homoseksualne. To jest głos Kai Godek.
czyli w zasadzie można powiedzieć inicjatorki właśnie tego projektu. Ale nie tylko tym polska scena polityczna żyje w ostatnich dniach. W tym tygodniu bardzo głośnym tematem jest też ustawa o obronie ojczyzny i słowa prezesa Jarosława Kaczyńskiego, czy chcesz pokoju, szykuj się do wojny. Bardzo medialna konferencja prasowa i z jednej strony, co ona miała oznaczać? Czy ona ma wysyłać jakiś sygnał w konkretnym kierunku i czy może na przykład wpłynąć niekorzystnie na relacje międzynarodowe? Tutaj przede wszystkim chodzi mi na przykład o stronę wschodnią, czyli Białoruś, Rosja.
Tutaj także widzę dwie przesłanki, jeśli chodzi o ustawę dotyczącą obronności naszego państwa. Z jednej strony rzeczywiście poprzednia ustawa to już stara ustawa, na tyle stara, że tutaj zgodzę się, że czas najwyższy ją zmienić. Drugą przesłanką jest to, o czym wspomniałam przy poprzednim temacie. Ta nasza trudna sytuacja, sytuacja kraju, przypomnijmy, leżącego jednak na granicy NATO i Unii Europejskiej, trudna sytuacja wynikająca z różnych antypolskich działań zarówno Białorusi, jak i Rosji. Wielokrotnie przecież wracamy do tematu wojny hybrydowej. Widzimy, co się dzieje na granicy polsko-białoruskiej. Kwestie, które dotyczą migrantów, to kwestie, które stale w tej przestrzeni medialnej w ostatnim czasie poruszamy te kwestie, tak? To ważny temat. Więc tutaj są przesłanki ku temu, żeby rzeczywiście nad taką ustawą się pochylić. Zdaniem rządzących, tak to zostało przedstawione na konferencji, należy swoją pozycją niejako odstraszać potencjalnych te państwa, które zagrażają, tak, które prężą swoje muskuły, jak to możemy kolokwialnie ująć, i różne działania takie antypolskie wykazują. Z drugiej strony pamiętajmy, jesteśmy w strukturach NATO, w strukturach Unii Europejskiej. Tutaj ta nasza pozycja chociażby przez to jest wzmocniona, chociaż jeszcze kolejny czynnik, o którym musimy przypomnieć, być może na który dzisiaj jeszcze w trakcie naszej rozmowy będzie czas, no to ta nasza też trudna sytuacja w strukturach unijnych i te konflikty, które obecnie dotyczą różnych kwestii, a na które polskie władze no nie do końca idą ramię w ramię z przedstawicielami struktur unijnych, też jakoś nam tę sytuację komplikują. Natomiast sama praca nad nową ustawą wydaje się być zrozumiała, chociażby, tak jak wspomniałam, ze względu na z jednej strony sytuację międzynarodową, a z drugiej strony na ustawę, która powstała no, na tyle dawno, że warto rzeczywiście wypracować nową. Ta konferencja, o której wspomniała pani redaktor, wywołała jeszcze jeden ważny temat z punktu widzenia politologa, badacza polskiej sceny politycznej. To temat związany ze stanem zdrowia osób sprawujących władzę w Polsce. My oczywiście mamy zupełnie inną sytuację niż w Stanach Zjednoczonych, gdzie opinia publiczna ma prawo żądać informacji na temat zdrowia osób sprawujących najwyższe stanowiska w państwie. U nas sfera zdrowia jest jednak nadal tą sferą prywatną. Tak to jest postrzegane. Nie sądzę, żeby w naszym państwie jakoś w krótkim czasie tutaj zaszły radykalne zmiany. Jeśli dobrze pamiętam, to przed laty Janusz Palikot za kadencji Lecha Kaczyńskiego wracał do tego tematu i dając wzór Stanów Zjednoczonych, pokazywał, że jednak ta zależność istnieje i że politycy, a przynajmniej te osoby, które pełnią rzeczywiście najwyższe stanowiska w państwie, pełnią te najważniejsze funkcje, no powinny niejako się opowiedzieć o swoim stanie zdrowia, czy przedstawić dowody na to, że stan zdrowia pozwala na pełnienie tych najważniejszych funkcji. Tak jak powiedziałam, u nas ten temat raczej jest odbierany jako sfera prywatna i w związku z tym należy tutaj liczyć na odpowiedzialność poszczególnych osób i własną kontrolę, tak, nad tym, czy rzeczywiście osoby pełniące ważne stanowiska, ważne funkcje, czy stan zdrowia pozwala na pełnienie tych funkcji. Także tutaj jedynie możemy się odwoływać do odpowiedzialności.
I na to wszystko zwraca uwagę politolog, socjolog, medioznawca profesor Agnieszka Łukasik-Turecka z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, która jest naszym dzisiejszym gościem. Słuchaczom radiowym dziękujemy bardzo za uwagę. A na dalszą część rozmowy zapraszamy teraz na stronę radiolublin.pl oraz na radiowego Facebooka. Skoro mówimy już o reprezentacji osób rządzących, o składzie rządu, no właśnie, przejdźmy do kolejnego tematu, który też dzisiaj, w tym tygodniu zajmuje pierwsze miejsca w tej dyskusji politycznej, czyli rekonstrukcja rządu, która odbyła się również we wtorek. Na ile możemy mówić o rekonstrukcji? Czy to są jednak bardziej, czy to były kosmetyczne poprawki? I jakie jest znaczenie tych zmian?
Mhm. Tak, przychylam się do opinii pani redaktor. Ja też bym raczej szła w kierunku określenia tych zmian mianem kosmetycznych, ale tylko i wyłącznie jeśli patrzymy na ilościowe zmiany. Natomiast kontekst tych zmian jest bardzo istotny i tu chciałabym to wyraźnie podkreślić. Proszę zwrócić uwagę, że z jednej strony nominacja ministra Kowalczyka Słusznie, w mojej opinii, jest odbierana jako osłabienie pozycji samego premiera Morawieckiego, a wzmocnienie pozycji Beaty Szydło. To jednak człowiek kojarzony z tą polityk. Z drugiej strony, i kto wie, czy nie ciekawsza zmiana personalna, to nowy minister sportu, przedstawiciel Partii Republikańskiej i tu dla bacznych obserwatorów sceny politycznej, ja myślę, że wśród słuchaczy Radia Lublin też wielu takich znajdziemy, jest wyraźny sygnał, że zmiana ta jest ewidentnie powiązana z taką próbą zapewnienia stabilnej większości w parlamencie. Nie jest tajemnicą, że od kryzysu w Zjednoczonej Prawicy związanego z osobą Jarosława Gowina o tej stabilnej większości nie było mowy i myślę, że nie tylko sam prezes Jarosław Kaczyński, ale generalnie w strukturach Zjednoczonej Prawicy no były takie obawy, czy uda się przetrwać w tym składzie do końca kadencji. Po pierwsze do końca kadencji, a po drugie do czasu, kiedy przynajmniej nieformalnie rozpocznie się kampania wyborcza. Myślę, że o takiej nieformalnej kampanii wyborczej będziemy mogli już mówić latem 2022 roku. Oczywiście ta formalna zacznie się znacznie później. Natomiast tu chodzi o ten okres przetrwania, a żeby przetrwać i przy każdej większej ustawie nie musieć negocjować czy dogadywać się z potencjalnymi takimi dodatkowymi, że się tak wyrażę, koalicjantami, no to należało sobie stworzyć te dobre warunki do pracy i tę nominację właśnie związaną z osobą Kamila Bortniczuka tak odbieram. To jest ewidentne wzmocnienie tej rozchwianej większości, tak myślę należy interpretować te zmiany. Zatem z punktu widzenia takiej ilościowej zmiany to rzeczywiście niewielka zmiana, zmiana kosmetyczna, natomiast jeśli chodzi o takie znaczeniowe spojrzenie na tę zmianę, to bardzo istotna zmiana, która z perspektywy Zjednoczonej Prawicy powinna przynajmniej na jakiś czas tę większość zabezpieczyć.
A co to znaczy, że ta zmiana może osłabiać pozycję premiera? I czy to jest też związane z tym, że od początku tej kadencji, czyli od listopada 2019 roku, no, patrząc na to, mniejsza bądź większa, ale jednak jest to piąta zmiana w rządzie?
W przypadku osoby premiera Mateusza Morawieckiego musimy pamiętać, że to jest jednak osoba, która dla Wielu polityków Prawa i Sprawiedliwości jest jednak osobą z zewnątrz. Zwróćmy uwagę, że nadal w Prawie i Sprawiedliwości jest wielu polityków powiązanych z dawnym Porozumieniem Centrum, tych najbardziej lojalnych wobec Jarosława Kaczyńskiego. Mateusz Morawiecki jest jednak osobą z zewnątrz, osobą, która współpracowała wcześniej z obecną opozycją. To osoba, która przez całe lata nie tworzyła własnego zaplecza, takiego zaplecza personalnego, politycznego i która no, nie do końca przez wielu przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości była oceniana pozytywnie, tak? To znaczy była akceptowana w pełni. Oczywiście pełni tę funkcję dlatego, że tutaj uzyskał poparcie, przede wszystkim poparcie prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Natomiast no, jak w każdym większym ugrupowaniu są tarcia, występują jakieś, tworzą się jakieś grupy wsparcia, jakieś grupy przeciwne sobie, antagonistycznie do siebie nastawione. Tam przecież też, jak w każdym ugrupowaniu, a zwłaszcza w ugrupowaniu, które pełni władzę i ma dostęp do tych profitów, tak to nazwijmy, no, dochodzi do różnych spięć i walki o wpływy. Także tutaj, kto wie, czy nie bardziej niż na opozycji, będzie dochodziło do takich sytuacji konfliktowych i każda zmiana w rządzie, która powoduje na wprowadzeniu, mówiąc kolokwialnie, swojego człowieka, oznacza albo osłabienie, albo zwiększenie tej siły wpływów. To miałam na myśli, mówiąc o zmianie w osobie ministra Kowalczyka.
Jeszcze chciałabym się krótko odnieść do sytuacji międzynarodowej z perspektywy polskiej sceny politycznej. Chodzi mi głównie o sygnały, które wysyłamy Europie i Brukseli. Duże kontrowersje wzbudził też ostatnio wywiad premiera Mateusza Morawieckiego, którego udzielił dla Financial Times, w którym zasugerował, że Komisja Europejska mogłaby rozpocząć trzecią wojnę światową, że ten konflikt na linii Polska i Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, Komisja Europejska może być początkiem większego konfliktu. Jaki sygnał wysyłamy?
Wydaje mi się, że w ogóle wystąpienia Mateusza Morawieckiego to raczej komunikaty skierowane w kierunku własnego elektoratu niż komunikaty skierowane do przedstawicieli poszczególnych instytucji europejskich. No, z perspektywy języka dyplomatycznego to nie są pozytywne komunikaty. I myślę, że nasz problem powiązany jest generalnie ze słabością naszych sił dyplomatycznych. Sprawa Turowa, Sprawa Izby Dyscyplinarnej. Wiemy dobrze, że w tym momencie 1,5 miliona euro dziennie kary mamy nałożone za te dwie sprawy. Sprawy, które wydaje się z perspektywy rządzących stosunkowo łatwe do załatwienia. Kwestia Izby Dyscyplinarnej to tak naprawdę kwestia jednego głosowania. Politycy Zjednoczonej Prawicy od 2015 roku wielokrotnie nam pokazali, że są w stanie bardzo szybko pewne rzeczy procedować, jeśli jest taka potrzeba. Tutaj, jeśli się nie mylę, w lipcu, w sierpniu słyszeliśmy już głosy, również wypowiedź prezesa Jarosława Kaczyńskiego, że Izba Dyscyplinarna w tej formie się nie sprawdziła i że będzie odejście od niej. Mijają kolejne miesiące, my nadal mamy funkcjonującą Izbę Dyscyplinarną, która no, jest tą osią niezgody ze strukturami unijnymi, z instytucjami unijnymi. Z drugiej strony kwestia Turowa, która wydaje się trudniejszą sprawą, ale znowu odwołam się do działań dyplomacji. Jeżeli my nadal nie mamy ambasadora w Czechach, to na tej linii ja jako obywatel tego kraju oczekiwałabym, że to w zaciszu gabinetów właśnie pomiędzy ambasadorami będą rozstrzygane trudne sytuacje, bo sprawa Turowa to trudna sytuacja. Na to bym liczyła. Liczyłabym właśnie na ciche, gabinetowe rozwiązania, bo po to mamy naszych dyplomatów, a nie rozstrzyganie takim dosyć ostrym językiem, czy wypowiadanie się w tej przestrzeni publicznej, w przestrzeni medialnej też bardzo często, bo w tych wypowiedziach nie widzę żadnych możliwości negocjacyjnych, nie widzę otwarcia się na negocjacje. Bardzo wyraźne stanowisko ze strony Unii Europejskiej, równie wyraźne stanowisko ze strony premiera Mateusza Morawieckiego i przeciętny odbiorca mediów, przeciętny wyborca no, widzi, że mamy do czynienia z sytuacją patową. Dlatego to nie jest dobra droga. Dobrą drogą to są jednak działania dyplomatyczne, praca nad tym, aby nasze władze, nasze państwo było postrzegane pozytywnie jako państwo, które jednak dąży do rozwiązania danej sytuacji, sytuacji kryzysowej. A tutaj mam wrażenie, że czym innym są działania dotyczące, mam nadzieję, zmierzające do rozwiązania tych kryzysów, a że tak powiem, w przestrzeni medialnej pojawia się komunikat, który tak naprawdę jest skierowany do własnego elektoratu, że my nie odpuścimy, my nie ustąpimy. Także tutaj rozjeżdża się ta ta możliwość załatwienia jakoś polubownie. Mam nadzieję, że rzeczywiście obie te sytuacje kryzysowe znajdą swój finał, finał pozytywny również dla nas, bo kwoty powodują zawrót głowy, jak sobie przeliczamy i patrzymy, ile każdego dnia te kary nas kosztują. Natomiast no, liczę jednak, że ostatecznie to właśnie służby dyplomatyczne rozwiążą ten problem i tak powinno być. Taki kierunek powinien być nadany tym sprawom, a nie w przestrzeni medialnej, bo tak jak mówię, to będzie zawsze skierowane wtedy tylko i wyłącznie do własnego elektoratu.
Na koniec naszej rozmowy chciałabym się jeszcze odnieść do sytuacji pandemicznej, tego jak pandemia wpływa na scenę polityczną i czy możemy spodziewać się wprowadzenia obostrzeń? Już padły te słowa z ust ministra Niedzielskiego, że w przyszłym tygodniu te decyzje dotyczące tego, czy będzie zaostrzenie obostrzeń epidemicznych, padną. Ale czy rząd jest chętny do wprowadzania ograniczeń?
Tak rzeczywiście słyszeliśmy już wielokrotnie, ba, nawet były podawane liczby zachorowań, po których te obostrzenia będą wprowadzone. Tych obostrzeń nie widzimy. Mamy rzeczywiście do czynienia z czwartą falą, tak jak mówiłam na początku, my tutaj na Lubelszczyźnie rzeczywiście wiemy, z czym to się wiąże. Wydaje mi się, taka jest moja opinia, że bardzo silnie sprawa pandemii jest już powiązana z nadchodzącymi wyborami, ze zbliżającą się przynajmniej tą nieformalną kampanią wyborczą. Ja jako politolog wyczuwam lęk rządzących do wprowadzania kolejnych obostrzeń, dlatego że w dużej mierze to jednak może dotknąć jakiejś części elektoratu tej ekipy, która obecnie sprawuje władzę. Proszę zwrócić uwagę, bez względu na to, czy kwestie obostrzeń objęłyby województwa, w których ten poziom zakażeń jest najwyższy, czy dotknęłyby osób niezaszczepionych, to jednak nadal, tak wynika z badań, dotyczy to elektoratu szeroko rozumianej właśnie tej zjednoczonej prawicy. Stąd no takie spojrzenie, tak, czy uwzględnianie potrzeb elektoratu może się przekładać na decyzje rządzących. Z drugiej strony przejście szybko, stosunkowo szybko czwartej fali, a szybko ją przejdziemy, kiedy tych obostrzeń nie będzie, bo nie będzie ona rozciągnięta w czasie, oznaczać będzie, że gdzieś w okolicach wiosny, przykładowo kwiecień, maj, prawdopodobnie będziemy mieć tę fazę schyłkową czwartej fali. Wówczas rządzący na chwilę przed rozpoczęciem tej nieformalnej kampanii mogliby ogłosić sukces, mogliby ogłosić zakończenie pandemii. Taki start nowej kampanii byłby rzeczywiście no, takim pozytywnym akcentem i takim dobrym momentem właśnie na rozpoczęcie kampanii wyborczej. Oczywiście słuchacze, myślę, rozumieją, że mówimy w tym momencie o kampanii parlamentarnej 23 roku. Wiadomo, że współcześnie nie prowadzi się kampanii w trakcie 2-3 miesięcy, tylko ona rozpoczyna się dużo wcześniej, tak? Ta nieformalna kampania trwa dużo dłużej, ponieważ no, wymaga tego, tak? Wymaga tego cała procedura ze względu na ilość kandydatów i ze względu na wagę sprawy.
Bardzo dziękuję za te dogłębne komentarze. Naszym dzisiejszym gościem była profesor Agnieszka Łukasik-Turecka z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, politolog, socjolog, medioznawca. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
I ja również dziękuję za uwagę. Przed mikrofonem Iwona Kosior. Do usłyszenia.
Radio Lublin.